Siemanko, moi drodzy, z tej strony oczywiście Tasiek, a w dzisiejszym filmie pokażę wam, jak wytrenować wasze Pokemony w Pokemon Scarlet i Violet. Pierwszą rzeczą, którą musicie wiedzieć o waszych Pokemonach, to to, jakie posiada ona bazowe statystyki. Bazowe statystyki możecie sobie znaleźć na przykład na takiej stronie, która nazywa się Pokémon Database. Link do niej oczywiście macie w opisie. I dlaczego to jest tak bardzo ważne, jeżeli chcecie trenować jakiegoś Pokemona w odpowiednią stronę? Jest to ważne z tego powodu, iż weźmy sobie takiego na przykład Wigleta. Jeżeli chcielibyście wytrenować Wigleta po to, aby miał jak najwięcej HP, no to już widzicie, że jest to bez sensu, bo jego bazowa statystyka HP to 10. Gdybyście wzięli sobie na przykład takiego, nie wiem, Sprigatito i trenowali go bez ewolucji i chcieli, żeby miał jak najwięcej punktów HP, no to widać, że będzie on miał go więcej niż Wiglett. Myślę, że to jest takie podstawowe, odpowiednie wytłumaczenie do tego, jak działają base staty. Jeżeli na przykład sortujecie sobie po ataku, to najwyższy atak ma Palafin w swojej formie Hero. Ale weźmy na przykład Baxcalibura, bo Palafin to jest szczególny przypadek, jego forma Hero w trakcie walki uaktywnia się przy odpowiednich warunkach, przy jakich to pewnie jeszcze tutaj wam to zaprezentuję. Ale weźmy sobie na przykład Baxcalibura. Baxcalibur ma statystykę ataku 145. I gdybyśmy trenowali właśnie jego po to, żeby miał jak najwyższy fizyczny atak i wzięli na przykład takiego, nie wiem, Pomu. Pomo ma statystykę ataku 115, więc jeżeli byście wytrenowali oba Pokemony w taki sam sposób, dobili je do tego samego poziomu, powiedzmy do maksymalnego, czyli do setnego, no to wtedy taki Baxcalibur miałby więcej ataku niż Pomu. Dlaczego mamy dwie statystyki ataku? Bo mamy atak i special attack, a także dwie statystyki obrony, czyli defense, czy też defense i special defense. Już wam to wszystko prezentuję. Jak jesteśmy sobie w grze, trochę mi się tutaj wygasiła, i jak sobie zerkniecie w statystyki Pokemona lub w jego ataki, na przykład weźmy sobie mojego Annihilape'a, który jest już wytrenowany odpowiednio, chociaż jeszcze nie do końca, i wejdziecie sobie w podsumowanie jego statystyk, jego ataków. Jak widzicie, on jest wytrenowany po to, aby mieć max HP i max atak. Dlaczego, to za chwilę jeszcze wyjaśnię. Ale jak zerkniecie sobie na ataki, no to one mają tutaj kategorię. I ta kategoria określa wam to, jaki to jest typ ataku. W wypadku Final Gambit jest to kategoria Special. Widzicie takie kółeczka mamy jakby narysowane, taki jakby cel. To oznacza, że ten atak jest atakiem typu Special. No i gdybym używał, powiedzmy, Final Gambita, mój Special Atak jest dosyć mały, powiedzmy nawet jest bardzo mały, bo jest 3 razy mniejszy praktycznie niż atak mojego Annihilape'a, no to robiłbym bardzo małe obrażenia. Jeżeli za to weźmiemy sobie, powiedzmy, Outrage, widzimy, że Outrage ma inną kategorię, to oznacza kategorię fizyczną. I w tym wypadku Annihilape robiłby już naprawdę spore obrażenia. Nie bierzemy tutaj pod uwagę jeszcze tak zwanego Same Type Attack Bonus czy boosta od terastalizacji, bierzemy pod uwagę tylko kategorię.
W związku z tym mamy dwie statystyki, atak i special attack. Mamy też dwie statystyki, defense i special defense, czyli odpowiednio im większy defense, tym mniej obrażeń zadają nam ataki fizyczne, im wyższy special defense, tym mniej obrażeń zadają nam ataki specjalne. No i do tego mamy jeszcze HP i speed, ale tego chyba nie muszę wyjaśniać. No to jeżeli bazowe statystyki mamy omówione, przejdźmy do tego, co jest tak trochę, powiedziałbym, średnio widoczne lub nawet niewidoczne w niektórych przypadkach w grach Pokémon. W tym wypadku w Pokémon Scarlet mamy już to nieco uwidocznione, możemy sobie w to zerknąć. Chodzi o Individual Values, w skrócie IV. Czym jest IV? Jeżeli zerkniecie sobie na mojego Annihilape'a, przy czym trzeba to zrobić przez boksy, to sprawa wygląda tak, że jak przejdziecie sobie grę, to pojawia wam się nowa opcja Judge. Możecie ocenić waszego Pokemona. I w momencie, jak to zrobicie, to widzicie coś takiego. Macie opis każdej statystyki. To nie jest opis bazujący na base statach. To jest opis bazujący na tak zwanych IV. Czym są IV? Każdy Pokémon może w każdej statystyce osiągnąć taką ukrytą indywidualną wartość. Individual value, tak? Jest to wartość od 0 do 31. Im wyżej, tym oczywiście lepiej. Chciałem wam jeszcze pokazać Pokemona, którego złapałem, który ma dosyć dobrą statystykę, dosyć dobre statystyki we wszystkim, Coalossal. Złapałem go na rajdzie i zobaczcie sobie, że on ma większość statystyk na best, tylko defense ma pretty good. Dlaczego to jest ważne? Otóż jest to ważne, ponieważ jeżeli weźmiecie sobie dwa takie same Pokemony, wytrenujecie je w taki sam sposób, to ten, który ma lepszy IV, będzie miał lepsze statystyki. Na IV teoretycznie nie macie wpływu. One są generowane w momencie łapania Pokemona. Ale w grze występuje przedmiot, który nazywa się Bottle Cap. Możecie go znaleźć sobie tutaj. Bottle Cap pozwala wam zmienić jedno IV waszego Pokemona na maksa, jeżeli macie 50 poziom. Ale nie możecie go tak po prostu użyć na Pokemonie, bo to nie będzie miało żadnego efektu. Do tego potrzebny jest specjalny NPC. Ten NPC znajduje się w mieście Montenevera. Ja jestem tutaj przy centrum Pokemon oczywiście. I tutaj stoi taki miły pan z Abomasnowem. I on mówi, jeżeli chcemy, pyta nas, czy chcemy hyper training, jeżeli tak, to mamy tutaj podejść. Zerknijmy sobie na statystykę ataku mojego Annihilape'a. 336. Podejdę sobie do niego, pogadam z nim i on nam mówi, że jeżeli mamy poziom 50 lub wyższy, możemy sobie wytrenować Pokemona przez Hyper Training i musimy mieć do tego Bottle Capy. Weźmy sobie Annihilape'a, chcę użyć Bottle Capów, mam dwa.
I chcę podnieść sobie statystykę ataku i przy okazji też statystykę HP, bo to są dwie statystyki, które mnie interesują. Mamy 421 HP i 336 ataku. Zacznijmy trening. Nie chcę kontynuować, bo nie mam bottle capów. I mamy 424 HP, o 3 więcej, co nie jest tak naprawdę, wydaje się niedużo, ale to zależy od tego, jakie IV tutaj było wcześniej. A atak wzrósł z 330 kilku do 361. To już jest spora różnica. Więc widocznie to HP było gdzieś tam na dobrym poziomie i aż tak bardzo to IV tutaj nie wzrosło. Skąd brać bottle capy? Bottle capy są dropem z rajdów 5 i 6 gwiazdkowych, ale nie tylko. Są też ogólnodostępne. Jak się przeniesiecie do miasta, w którym jest akademia, którego nazwy nie pamiętam, Mesagoza, to tutaj no chyba w tym miejscu, albo w Delibird Presents, albo w sklepie Chansey, który jest, nie mam pojęcia gdzie. O, albo w sklepie, który jest tutaj. W jednym z tych dwóch sklepów można te bottle capy znaleźć. Zaraz zobaczę dokładnie w którym i wam to oczywiście pokażę. Okazało się, że ten sklep to Delibird Presents. Wchodzimy sobie do środka, wchodzimy sobie w General Goods i mamy do kupienia bottle capa za 20 tysięcy dolarów, czy też pokedolarów, co oznacza, że tak naprawdę, żeby wymaksować sobie Pokemona, żeby wymaksować mu wszystkie statystyki, jeżeli wszystkie nie są najlepsze, to będziemy potrzebowali 120 tysięcy pokedolarów. A po czym poznać, kiedy nasz Pokemon ma statystyki na maksa? No tak jak już wam pokazywałem tego Coalossala? Kolosala? Kolosala? On ma statystyki best. Jeżeli jest best, to znaczy, że ma 31 punktów IV statystyk. Tutaj wam chyba wrzucę taką tabelkę, jeżeli ją znajdę, która pokazuje, za co odpowiada dany opis. IV mamy omówione, base staty mamy omówione, no to czas na EV, czyli Effort Values. Nie chodzi mi o tego Pokemona Eevee, żebyśmy się źle nie zrozumieli. Effort Values to jest kolejny sposób zwiększenia waszych statystyk. Jak jeszcze raz wam pokażę mojego Annihilape'a, no to zobaczycie, że ten jego wykres jest taki bardziej rozciągnięty w stronę HP i ataku. Co to oznacza? Oznacza to, że on jest tak naprawdę wytrenowany tylko i wyłącznie w tych dwóch wartościach. Tylko i wyłącznie trenowałem u niego HP i trenowałem u niego atak. Dlaczego akurat tak? Bo to jest Pokemon, którym chciałem robić rajdy, w związku z czym potrzebowałem bardzo dużo HP, żeby przetrwać ataki Pokemona z rajdów, z Tera rajdów. No i atak, bo chciałem, żeby też mocniej bił. Jak ja to zrobiłem, jak ja go wytrenowałem? Sposobów jest dwa. Chyba dwa. Pierwszym sposobem jest trenowanie na dzikich Pokemonach. Każdy Pokemon daje wam jakąś statystykę effort value. Wrzucę wam do opisu tabelkę, w której będziecie mogli sobie znaleźć, jaki Pokemon daje jakie effort value i ile tych value daje. Maksymalnie do rozdysponowania macie 510 punktów. One są niewidoczne, więc albo musicie dobrze liczyć, albo zerkać na ten wykres. Mamy maksymalnie 510 punktów do rozdania. Aby osiągnąć najwyższą możliwą wartość, na przykład ataku, musimy wydać 252 punkty effort values w właśnie atak. Jeżeli chcemy zmaksować kolejną umiejętność, kolejną statystykę, to możemy to zrobić, bo 252 razy 2 to jest mniej niż 510, to jest bodajże 504 nawet. I zostaje wam 6 punktów do rozdania w inną statystykę, która nie podniesie się znacząco, to będzie 1 albo 2 punkty na poziomie setnym, ale hej, lepiej mieć plus 2 speeda niż nie mieć, prawda? A drugim sposobem maksowania tych statystyk są tak zwane witaminy. Jak sobie zerkniecie do baga, to możecie znaleźć witaminy typu na przykład HP Up, Protein, Carbos, Calcium. One mają w opisie statystykę, którą podnoszą. Na przykład Calcium podnosi Special Attack. Podnosi bazowe punkty, to jest napisane, chodzi o effort values, które są podnoszone. Każda jedna witamina podnosi effort values danej statystyki o 10. W związku z czym, jeżeli chcecie sobie zmaksować jakąś statystykę, musicie zużyć 26 witamin danego typu, 25 to będzie 510, Boże, to czym ja mówię, 25 to będzie 250 i dwa dodatkowe punkciki z 26 witaminy. Oczywiście nie musicie tego robić, możecie też walczyć z dzikimi Pokemonami i wbijać statystykę effort values w ten sposób. Na przykład jeżeli chcecie sobie podbić HP, no to możecie bez problemu iść w miejsce, gdzie jest dużo Chansey i wbijać to na nich. Tutaj potrzebne będą kanapki, no bo Pokemony tutaj respią się dosyć losowo, a jak sobie zjecie taką kanapkę, która podbije wam szansę na spotkanie normalnego Pokemona, to spotkacie dużo Chansey. Jeżeli chcecie poradnik taki podstawowy o kanapkach, dajcie znać w komentarzu. Ale to nie wszystko. Wpływ na wasze statystyki ma również natura, jaką posiada Pokemon. Jeżeli zerkniemy sobie na przykład na mojego Scizora, on ma naturę Hardy, co oznacza ni mniej, ni więcej tyle, że nie będzie on miał zwiększonej przez to żadnej statystyki. Natury właśnie mogą być albo neutralne, albo mogą wam boostować jedną statystykę, a obniżać inną. Tutaj macie teraz tabelkę, która pokazuje wam, jak te natury działają. Znajdziecie ją również oczywiście w opisie. Kiedyś, za moich czasów, jak jeszcze grałem w kompetytywnej scenie Pokemon w Polsce, czyli w generacji czwartej, lat temu bodajże 16 albo 15, nie były te itemy tak ogólnodostępne. Był bardzo duży problem z tym, żeby je zdobyć. Mówię tutaj na przykład o Bottle Capach, których chyba nawet w ogóle nie było, trzeba było breedować Pokemony. Jeżeli chodzi o itemy do walki, to też ich nie było, były bardzo trudno dostępne, trzeba było Battle Points zbijać w jakiś Battle Frontier czy czymś takim. To już są stare czasy. Teraz wszystko macie dostępne za pokedolary tutaj tak naprawdę. Ale wróćmy może do natur. Jeżeli chciałbym, żeby mój Scizor miał inną naturę, to w grze występują mięty, tak zwane.
Ja tego nie wymyśliłem, to się po prostu nazywa mięta, no co ja poradzę. Tutaj możemy znaleźć coś takiego jak Brave Mint, Lax Mint, Modest Mint, Mild Mint, Careful Mint. Każda jedna statystyka ma jakąś miętkę tak zwaną. Nie mam mięty, którą chciałbym użyć, bo chciałbym użyć mięty Adamant, ponieważ mój Scizor jest physical attackerem, chciałem powiedzieć special przez chwilę, jest physical attackerem, ja go nie trenowałem jakoś specjalnie, widać, że tą statystykę ataku ma dużo wyższą niż statystykę special ataku. No i co ja mam teraz zrobić? No udaję się do Chansey, do sklepu Chansey, jak on się nazywa? Chansey Supply, i tam kupuję sobie odpowiednią miętkę. Zatem wchodzę do sklepu i szukam tej mięty, która mnie interesuje. Ja bym chciał kupić miętę Adamant z tego względu, że tutaj możecie też kupić swoją drogą witaminki. Zapomniałem o tym <laughs> powiedzieć, że możecie te witaminki tutaj też kupować oczywiście. Ja chcę mieć naturę Adamant na swoim Scizorze, więc muszę wydać 20 tysięcy pokedolców na tą właśnie miętkę. One są też dostępne w świecie, możecie je znaleźć leżące nawet na ziemi, możecie je znaleźć w rajdach, to nie jest tak, że musicie wszystko kupować oczywiście, możecie to wszystko sobie bez problemu wyfarmić. No może bez problemu to źle powiedziane, ale wyfarmić możecie. No i teraz jak sobie wezmę tą Adamant Mintkę, jeszcze jedną rzecz chcę zobaczyć. Jaką statystykę ataku w tym momencie ma mój Scizor? 229, ok. Zobaczmy, jaką statystykę ataku będę miał po tym, jak użyję tej miętki na nim. 229 bodajże. Ja mam dobrą pamięć, ale krótką. I używamy tego na Scizorze. To dostajemy informację, że to wpłynie na statystyki mojego Scizora. Tak, chcę tego użyć. Scizor ma teraz umiejętność, boże, nie umiejętność, tylko naturę. Adamant i tego ataku ma więcej, 251. Zauważcie, że obniżył się nam Special Attack, którego ma teraz 101, było bodajże 112. I macie strzałeczki pokazujące, co to natura daje, że zwiększa atak, zmniejsza Special Attack. Jak chcecie budować Pokemony, to jest wasza sprawa. Ja chciałem mojego Scizora zbudować w ten sposób, bo on nie jest i tak najszybszy, a statystyka ataku wyższa przyda mu się na pewno. To było chyba na tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego materiału. Jeżeli chcecie zobaczyć jakiś inny poradnik na moim kanale i macie jakąś dobrą propozycję, zostawcie ją w komentarzu, postaram się to nagrać najszybciej, jak tylko to się da zrobić. Dlaczego ten poradnik jest taki ważny? Ano dlatego, że nadchodzi siedmiogwiazdkowy raid z Charizardem, który będzie miał Tera Type Dragon i te rajdy proste nie będą i trzeba będzie mieć te Pokemony wytrenowane. Jakie będą najlepsze Pokemony do tego rajda? Mam wytypowane już dwa i pewnie nagram o nich materiał, gdy tylko te rajdy się pojawią. A jeżeli chcecie zobaczyć, jak gram w Pokemon Scarlet na żywo i dopytać o coś, albo po prostu dobrze się bawić, to zapraszam was na moje streamy na Twitchu, link znajduje się oczywiście w opisie tego filmu, a jeżeli wy chcecie zobaczyć inny materiał z Pokemon Scarlet, to wyświetla wam się teraz tutaj. Życzę wam bardzo serdecznie miłego dnia, dziękuję jeszcze raz za obejrzenie, trzymajcie się, pa pa.